Chwalony Jezus Chrystus. Trzeciego maja od wieków dla Polaków to dzień szczególny. Chcemy podziękować Panu Bogu za dar spod krzyża przekazany naszej ojczyźnie ponad tysiąc pięćdziesiąt lat temu, a w sposób szczególny w siedemnastym wieku yy, odnowiony jako dar królowej naszego narodu. Gromadzimy się w naszej świątyni, ażeby podziękować Panu Bogu za Maryję i podziękować Panu Bogu za całe to dzieło, jakim dzisiaj zostaliśmy otoczeni przez jej miłość i opiekę, szczególnie jasnogórskiej, ale dzisiaj chcemy podziękować za miłość Matki Bożej Fatimskiej, bo na mszy świętej będziemy świadkami poświęcenia i nałożenia korony na nową figurę w naszej świątyni. Bardzo serdecznie chcę w swoim imieniu i waszym powitać księdza prałata Marka Fitucha, który od rana dzisiaj przewodniczy naszej modlitwie, głosi Boże Słowo i dzisiaj poświęci naszą figurę. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich kapłanów, pozdrawiam asystę. Dzisiaj w sposób szczególny asystę ruchu Wojowników Maryi. Bardzo serdecznie witamy też zespół Uwielbiajmy, który towarzyszy nam też od rana uwielbieniem Boga i uwielbieniem Matki Najświętszej i swoim świadectwem. Na tej mszy świętej będziemy modlić się.